Na scenie bardzo dużo pracowałeś dzisiaj, naprawdę wspaniały występ, ale powiedz nam, jak ci się tańczyło w tych szpileczkach?
<laughs> Dlatego je zdjęłam. Nie no, to nie jest łatwe. Ja wbrew pozorom wcześniej, zanim zaczęła się taka nasza większa kariera, naprawdę nienawidziłam szpilek. Jestem osobą raczej, która o właśnie zakłada sobie adidaski i biegnie, a tutaj no trzeba było się przełamać. Nie jest lekko, akurat tutaj scena nie była śliska, więc tu nie było żadne, żadnego problemu, bo czasami była znacznie gorzej. Ale nie no, myślę, że wszystkiego się da nauczyć, prawda? Trzeba ćwiczyć i się da nauczyć. No, mimo że to nie wychodzi jakoś genialnie, no ale staram się jak mogę.
A widownia? Jak ludzie?
Widownia cudowna, wspaniała, wyśmienita. Naprawdę nie spodziewaliśmy się. Myśleliśmy, że będzie znacznie mniej osób po pierwsze. Nie, nie spodziewaliśmy się imprezy aż takiej skali. Naprawdę, jadąc tutaj. Jadąc tutaj byliśmy zresztą zmęczeni bardzo, bo wczoraj mieliśmy ciężką trasę, byliśmy praktycznie cały dzień w samochodzie, potem trzy koncerty, więc byliśmy umęczeni. Dzisiaj też mnóstwo godzin w samochodzie, ale jak tu weszliśmy na tą scenę, jak poczuliśmy tę energię, to mocno naprawdę chce się żyć. Życzę dla każdego artysty, żeby coś takiego w życiu mógł przeżyć chociaż raz.